Wyobraźmy sobie, że pewien młody człowiek właśnie się dowiedział. Nie może w to uwierzyć. A jednak gwiazdy i testy nie kłamią. Jego dziewczyna jest w stanie wskazującym na nadzieję. Co robi młody człowiek? Idzie do najlepszego przyjaciela, sąsiada, żeby choć przez chwilę przestać myśleć o tym, co go wkrótce czeka.
Ej, siema!
Cześć, stary!
Fajnie, że wpadłeś. No nie trzeba się tak, nie trzeba, siadaj, siadaj, pogadamy. Nie ciąży ci ten plecak?
Ciąży? Nie, co ty? <laughs> Lekki jest, zobacz.
Lekki, lekki, no to siadaj i opowiadaj, co tam u ciebie. Jak tam?
A no jakoś leci, wiesz?
Jesteś jeszcze z tą Jolką?
Eee, no nie da się ukryć.
Fajna dziewczyna.
<clears throat> A no taka całkiem nie, nie całkiem.
Nie, nie, nie. <clears throat> Ostatnio wymieniliśmy poglądy, jak do mnie zaszła. A dobra, zejdźmy z Jolki. Wyobraź sobie, spotkałem Bociana. Pytał, gdzie mieszkasz.
Bociana? Jakiego bociana? A, Krzycha! A nie, to ja go pamiętam!
No i bardzo dobrze, no bardzo dobrze.
Co u niego słychać?
Słuchaj, chłopak się urządził.
A co ty powiesz? A taki był, wiesz, flegmowaty.
No taki, no, że kupił sobie mieszkanie w Bliźniaku. Przy Położniczej. A czy tak zatkało, jakby smoczek połknął?
Eee,
Opowiadaj, co tam u ciebie.
eee, nie ma o czym.
Dobra, dobra, mów, mów, nie przerywaj.
No łatwo powiedzieć.
Właśnie, a propos. Słuchaj, studia chciałem przerwać.
Tak?
No. Do Anglii chciałem wyskoczyć, wiesz, trochę grosza uciłać.
A, na stałe?
Nie no, co ty, po roku chciałem wrócić i rozmnożyć kapitał. A poza tym jakiś fajny wózek chciałem kupić.
No i co, nie pojechałeś?
Kurduple mi dziekanki nie dali, teraz nie wiem co począć.
No ja też nie wiem teraz, co począć.
Ty! A jak twoja magisterka?
A, całkiem nieźle. <laughs> Trzy dni napisałem.
Tak? To ty płodny jesteś!
Stary, nie ale ja chyba będę już jednak leciał.
Dzieci! Dzieci się śpieszy.
Faktycznie. Teraz to jeszcze nigdzie, potem to się dopiero zacznie.
Toster się włączył. Trzeba wyjąć. Jak nie wyjmiesz na czas, to się wyrywy. Spalony jesteś.
To ja może wyjmę te grzanki.
<laughs> Spoko, nie pękaj. Przypomniałem sobie. Zostawiłem otwarte okno w kuchni. Wiesz, zabezpieczyłem się.
Tylko pozazdrościć.
Ty! A coś ty w ogóle taki spięty, jakbyś miał rodzić?
Dobra, stary, ja ci powiem, no. Ja wpadłem.
No przecież widzę, z krzesłem nie gadam.
Co ty nie rozumiesz? Ja będę głową rodziny.
No co ty, ojciec od was odszedł?
Nie ojciec, ja!
Głupi jesteś? Od starych się wyprowadzasz? Gdzie teraz będziesz mieszkał?
Co ty nic nie rozumiesz? Jolka odebrała wczoraj wyniki, no.
No i co, zdała?
Co zdała? Stary, ty sobie wyobraź, co mnie teraz czeka. Spacery, karmienie, sprzątanie, spacery, karmienie, sprzątanie, tak na okrągło. Po co ci to w ogóle mówię? Tego nie zrozumiesz, no. Tego nie zrozumiesz, no.
A co ty się tak obruszasz?
Tego nie zrozumiesz.
Gdzie? A gdzie idziesz, no? No przecież dopiero przyszedł, przyszłeś, no. Cholera, no. Co się tak obrusza? Wiem. Musieli sobie kupić psa.